Mamy siódmą rano, powoli wracamy. Jesteśmy przy wejściu w tym momencie, akurat wyjściu. Mikoszewo osiemdziesiąt osiem. Udało nam się coś zebrać. Mamy filmiki, parę krótkich. Dobra, mamy czwartą trzydzieści siedem, jesteśmy na plaży i właśnie coś już mamy.
Masz moją latarkę. O kurde!
No.
A czemu mi nie pokazałaś tego przed nagraniem?
Bo chciałam twoją reakcję. <laughs>
<laughs> O kurczę, no pięknie.
Wypłynął mi pod nogi, wiesz?
Ojeny, ale... Ale jest ładne, czekaj.
Ładny, nie?
No.
Ładniutki. Dobra, dawaj do kieszonki.
Pięknie.
Zobacz, jaki fajny.
Daj, do kieszonki schowam.
Yy, swojej, tak, tak. Jak znajdziesz sobie, to będziesz chował.
<laughs> No dobra.
Idziemy dalej.
A.
Słuchaj, mi trochę wadzi ten y, kaszor.
Wiem, podejrzewam.
Muszę go zostawić, bo on mi po prostu...
Czekaj, mamy... Mamy kaszorek, ale na tą... Znaczy na te warunki tutaj za duże dziurki zrobiłem, znaczy za dużą siatkę założyłem. I trzeba z tego kaszorka przenieść na tego siatkę.
Dobra. Znaczy, no nie, no spróbuję z nim jeszcze chodzić, bo jakby co, to może coś wyłowię, nie?
Dobra.
Ale wiesz. I latarka w pewnym momencie mi się zepsuła w ogóle dzisiaj.
To, ale musisz ją pomachać wtedy, wiesz?
No machałam i wracałam już do ciebie, a się załączyła.
Dobra. Okej. No to do dzieła, nie? Jeszcze zobaczmy sobie. Okej. Czekaj. Paulina znowu do mnie przyszła. Nie widziałem.
N C... Poczekaj, N C P, N C w której ręce, no? Z której ręki chcesz?
Tak.
Tej nic nie ma.
Aha.
Wyłącz światło białe.
Dobra. O Boże. I to jeszcze ten biały pewnie, co?
Nie wiem, nie.
A nie. O ja. Cieszyłem się, że coś znalazłem, nie? Patrz. Gdzieś tam. Aha, da, zaświeć fioletem.
Ja też coś mam.
O, coś tam mam.
No, ładna. Ja też coś mam, wiesz? Ale ten jest wybitnie fajny.
No, piękny jest, nie?
Idę na wiatr.
Dobra.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Chcesz zobaczyć?
No chcę, też.
No to otwieraj.
Też nie, nie widziałem, no dawaj. Teraz ci wypadł?
No.
Ale... O, to jest... No już taki. Taki dobry.
Ładne, nie?
Ładny. Bardzo ładny. A jest łowca.
Oj, zgubiłam ci, patrz, worek ci spadł.
Oj, daj worek do kamerki.
Idę dalej.
No leć.
Nie mam jakoś tak wyjątkowo dużo, nie wiem, zaraz zobaczę tyle.
Godzinka. Ale większe są niż ostatnio.
Ale mam większe, nie zbieram tych maleńkich, na to przyjdzie czas w dzień.
Tak. Godzinka ma szósta dwie.
Szósta dwie.
Ile przeszliśmy kilometrów? Tam zaznaczyłeś?
Wiesz co, nie, nie włączałam, sprawdzę sobie później, ale ja mam całe brudne ręce, wiesz?
A. Dobra.
Ale w nogach czuję, że trochę trudniej.
Trochę przeszliśmy. Dobra, a tak to będzie wyglądało w U V. I tu są takie, takie drobinki bursztynów. O, takie po centymetr. I teraz to sobie wszystko wyzbieramy. Tak?
Włącz kamerę.
No właśnie mam odpaloną kamerkę. Tak, bo tutaj takie, takie są, wiesz, po centymetrze można ładnie wyzbierać.
Popatrz, co ja mam.
A pokaż, co ty masz. Ojej.
Sprawdzałam go pod światłem zwykłym. To jest bursztyn. Bo dziwiło mnie, że on tak dziwnie świeci, ale patrz, zobacz.
A taki ciemny jest. Zobaczymy go w świetle.
Nie, wyłącz.
Mhm.
Daj go. Czekaj, żeby mi nie spadł.
Ale piękny. Czekaj.
O.
Czekaj, byś musiała tak...
Widzisz?
O, teraz widać, no.
Czekaj, ja przełożę.
Czekaj. O.
O tak, chyba jest najlepiej.
No, jest.
Widzisz?
O, o kurcze.
O.
A ja tu się cieszę, że do mnie idziesz, bo mam takie drobinki do wyzbierania.
Weź. No ja wiedziałam, że tego jak złapała mnie. I jeszcze wiesz, się przestraszyłam, bo on trochę inaczej świeci w U V C.
Jakiś taki ciemny jest, ładny jest w ogóle.
A ja go... Weź, zejdź mi z kaszorka.
A.
Która jest godzina?
Która jest? Pewnie szósta trzydzieści, co?
Znaczy...
W ogóle trochę się jasno zaczyna robić, więc...
Już się kierujemy w tamtą... No tak, bo zaraz będzie...
No.
Znaczy zaraz nie, ale niedługo. Chód. Jest szósta trzydzieści. Chodź, idziemy w tamtą stronę.
A poczekaj, chodź zobaczyć. Tutaj wyzbieramy sobie chwilkę, co?
Michał, ja nie chcę. Ja tam znajduję duże.
<laughs> Dobra, a chodź zobaczymy tylko, bo może coś ten...
To po co ja mam? No.
Chodź, tylko zajrzyj tym. Chodź. A.
Troszkę zmęczona trochę.
Patrz, wiem, wiem, ale tutaj tym twoim, nie?
A to
O, takie nie takie drobinki, wiesz, nawet.
Widziałeś mojego?
Aha. Zobacz, jakie...
Ale tak, przyjemne, no.
Patrz, tu takie przyjemne są, o.
Znaczy ty mi jest w świecie, że ja się schylała, czy ja to dobrze rozumiem?
Nie, bo ty masz tego kaszorka lepszego.
Wejście osiemdziesiąt osiem Mikoszewo, a my znowu na bursztynach.
Nasz...
Ciężko w nocy się nagrywa, nie?
Ciężko, ciężko. No nasz największy to jest ten.
No ten jest najfajniejszy, nie?
Szkoda, że jesteśmy zmęczeni. Musimy wracać, musimy się wyspać, przespać, nie? Chwilę chociaż, bo coś tam wyrzuca, wyrzuca śmieć, nie?
No przecież mamy piątek, sobota, po pracy.
A tu nie chodzi o to, ile my mamy, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że cały czas gdzieś ten śmieć dobija, coś tam nam pierwszy raz wyrzucało dużego.
No tak.
Także naprawdę to było fajne, nie?
O, robi się jaśniej, widać? Nie, nie widać jeszcze.
Nie, nie widać jeszcze nic.
No.
No nic, my idziemy do samochodu. Jedziemy coś zjeść. Otworzyli nam Lidla, na szczęście.
<laughs> I nawet zbudowali go.
Nawet go zbudowali i otworzyli, także jedziemy dwudziestego ósmego.
Wczoraj było wielkie otwarcie. No dzisiaj chyba dwudziesty dziewiąty.
No nic, my lecimy
No lecimy.
i wrócimy. Fajnie było, nie?
Pewnie. Było fajnie. Męcząco, ale fajnie. Wiesz, no to jest tak jak zarwana noc jest, nie? Bez przespania się, nie? A tam godzinkę może przed wyjazdem.
Tak.
No dobra, lecimy. <laughs>
Gubię skarpetki zawsze w woderze.
No musisz wyjąć.
Tak.
Jezu, jak się je ciężko zdejmuje te, te gumowe spodnie, nie?
No, nie jest najłatwiej. O, skurcz mnie złapał.
<laughs> O Boże. No dobra, no.
O, w łydkę.
A gdzie buty ja położyłem swoje?
Koło samochodu ostatnio widziałam.
<laughs> Może...
Może ktoś już je nosi.
Może ktoś się wziął. O Boże. Oficjalnie jestem ponad dwadzieścia cztery godziny na nogach, wiesz?
O, nie użalaj się.
<laughs> No dobra.
To jest dla twardych ludzi.
Do Lidla? No tak, to prawda.
Co?
Do Lidla?
No jeszcze do Rossmanna po kalendarze adwentowe.
A, może się uda. No dobra.
Musi się udać.
Parking leśny Mikoszewo.
Jak zawsze to, to chyba już wiadomka.
Jak zawsze. To już, to już, to już wiadomo. Okej. Do Rossmanna.
Idziemy na zakupy. W końcu udało nam się przebrać, co?
No.
O Jezu, aż się chłodno zrobiło, wiesz?
To już. Dobra, idziemy po śniadanko albo po, nie wiem, obiad. Zależy, czy <laughs> dzisiaj damy radę teraz w pokojach zjeść ten, zjeść coś.
Co? Nie, no my jemy w samochodzie.
Nie. No to ja.
No bo czekamy na otwarcie Rossmanna.
Aha. A, no tak, jeszcze tam jest Rossmann, nie? No dobra, idziemy coś sobie kupić. Wczoraj było w ogóle otwarcie tego Lidla, co najśmieszniejsze.
O, o, przepraszam, weź tu.
Nie, nie, będzie, będzie. No dobra, to idziemy.
Nie.
Okej.
Już nie, ty- już nie tylko my czekamy pod Rossmannem, bo dzisiaj kalendarze adwentowe.
Promocja jest.
Wszystkie, jeden plus jeden. Mm-hmm.
<laughs>
Lego, nie Lego, wszystko. Więc my czekamy.
Więc się okaże, nie?
Jeszcze chwila. Bardzo zdrowe śniadanie, super przetworzony rogalik. Ale smakuje. Mm-hmm.
A u mnie to na śniadanie. Nie no, mamy bułki jeszcze coś tam, ale to na takie drugie śniadanie.
A to jest na przekąskę.
O, uważaj.
O! E, tak, ja zaczynam odliczanie do świąt.
Ale ty będziesz miała dwa, to będziesz otwierała i jeden, i drugi sobie okienko, czy jedno jest moje kalendarz?
E, czyli?
<laughs> Mój?
Nie, ja mam świeczuszki, ja mam herbatki.
No tak.
Na cały grudzień. O! Jak ja się cieszę.
Nie lubię tych świeczek.
Uwielbiam sojowe, fantastyczne.
Nie mówisz?
Mhm. Świąteczny grzaniec, krem waniliowy, świąteczna choinka. Super.
Czy będziemy palić, tak? Te świeczki?
Jestem przeszczęśliwa.
<laughs> A herbatki? Co za herbatki?
Przeszczęśliwa. Herbatki, English, tea shop.
No, z całego świata, czy nie?
Organiczne.
To znaczy?
No, najzdrowsze ze zdrowych. No jest ten mój największy. Ale zobaczmy, co ja mam w kieszeni, co się udało dzisiaj uciułać. Maluszki też mam, bo ja oczywiście ich im nie popuszczę, nie?
No tak, wiem, wiem.
Dzisiaj byłam bardziej nastawiona na zbieranie raczej tych większych okazów, a przynajmniej próbę znalezienia, także maluchów póki co mam mniej. Nastawiłam się, że jakby co to później będę grzebała i szukała. Właśnie nie wiedziałam, czy to jest bursztyn i dalej nie wiem. Chyba tak, ale muszę w niego poświecić.
O, takie masz trochę większą, widzę.
No mówię ci, że ja szukałam raczej większych. Maluszki też, zobacz. Musi to ob-
O, nie.
obeschnąć sobie. Już chyba wszystko.
Nie. To zaraz, czekaj, ja jeszcze mam moje.
Dobra. Ale poczekaj, zanim dorzucisz swoje, to ja tylko włączę sobie kam-, nie, kamerkę, mówię, nie kamerkę, tylko yy, światełeczko.
Nie, masz, patrz.
Dobra, ale ja nie, bo chcę sobie... Aha, dobra, może i tak. I pokaż mi go.
No i to chyba nie jest, bo daj to na ten.
Weź, połóż.
No teoretycznie jak bursztyn, ale...
No wygląda jak bursztyn, świecił się jak bursztyn.
Tak.
Kolor ma jak bursztyn.
Tak. Nie jest to stopiony plastik. Zobaczymy, jak wyschnie, wiesz, jeszcze.
A pokaż jeszcze, po, połóż mi.
Tak, no wiesz, no.
Połóż na chwilę.
Niby tak, no ale plastik jak tak położysz i szkło, to tak samo jest, nie?
No nie wiem. Najbardziej mi się podoba, jak on się świeci. O.
Aha, taka sklejka trochę, ale, ale fajne.
Ubliżasz mu, bo takiego nie znalazłeś. Ten też pamiętam, jak znalazłam. Też jest całkiem fajny.
O. Ten jest fajny. Ten.
Nie świeć mi prosto.
Ten właśnie fajny jest.
Muszę. No a pokaż, co ty znalazłeś.
Dobra, uwaga, idą moje towary.
Patrz. No też jest, zobacz. Patrz. Uwaga, dosypujemy, dawaj, patrz.
O, ta kulka jest fajna. Michała bursztyn.
<laughs>
Michał na bursztynach. Ale fajne, fajne.
Coś tam delikatnie. Czemu kulkę wywaliłaś?
No nie wiem. Tak wyrzuciłam coś. Coś tu czytam, że na grupie.
Wziąłem, wiesz co? Wziąłem ten nasz sortowacz wielkości jakby sną, patrz. Sortować wielkości, no.
O, nieźle. No i co? My idziemy spać.
No spać, która godzina?
Pod prysznic spać. Jest godzina ósma trzydzieści cztery, także dobranoc.
Dobranoc.
My właśnie wychodzimy. Mamy godzinę chyba szesnastą. Tak mniej więcej, nie?
O której do trzynastej spaliśmy? czternastej może?
Ja w ogóle dzieci mnie obudziły po dwunastej niestety.
I te śmieci wyrzucić?
Ja dzisiaj mało co spałam. E, także my właśnie wybieramy się z powrotem na plażę, tylko dzisiaj wybieramy się pierwszy raz na Wyspę Sobieszewską. Mamy stąd, z tego co Michał mówił, około czterdzieści kilometrów. No i co, i zaraz wsiadamy i jedziemy. Michał już się zbiera, jesteśmy przygotowani, fakt. Fajnie jest dzisiaj pod tym względem, że jest cieplej, nie?
Cieplej jest, no.
Jest znacznie cieplej, także na pewno jest lepiej.
Może to być, wiesz... Znaczy, no, robi się chłodniej, nie? Ale...
Tak, ale jest cieplej niż w zeszłym tygodniu. Jedyny minus jest taki, że jesteśmy drugi weekend pod rząd, co jest po prostu ciężkie i wymagające, bo wiadomo, że gdzieś tam w tygodniu nie dało się odespać tego, co straciliśmy w zeszły weekend, nie?
Tak.
I teraz zamiast sobie trochę nadrobić, to dokładamy sobie jeszcze zmęczenia. Ale tak czy inaczej, no co, fajnie jest?
Fajnie, fajnie. To, wiesz, no, trochę odespałem, taki połamany jestem, wiesz.
Ja też, ja też, tak się czuję, jakbym...
Jednak ten plecak, te, te baterie, wszystkie akuski, nie? No to tak, wiesz, robi, nie?
No, schylać się, chodzić tam łatwo nie jest, ale jest, ale jest warto.
Tak, no.
Dobra, my jedziemy.
Na, jeszcze nie wiemy.
Nie, no na Wyspę Sobieszewską.
Na wyspę jednak?
Jedziemy, zobaczymy. No i idziemy w cud nieznane. Jedenaste wejście, a my kierujemy się...
Wejście jedenaste. Ten. Wyspa Sobieszewska? Sobieszowska? Sobieszewska, nie?
No i kierujemy się do wyjścia czwartego, nie? Czy tam wejścia.
Nawet dalej.
Nawet dalej zobaczymy, czy damy radę, ile damy radę.
Dalej. Dostaliśmy informację, że najczęściej, bo tu pierwszy raz jesteśmy, od tylu lat to jeździmy, najczęściej, najczęściej bursztyny wysypuje koło wejścia dziesiątego tutaj i między czwartym a piątym.
Tak. Tak? Okej.
Więc to zobaczymy.
Zobaczymy.
Pierwsza plama odpadków w, Mikosze, w Mikoszewie właśnie, na wyspie, na Wyspie Sobieszewskiej. I Paulina, coś masz?
Takie tam maluchy znajduję, nie?
Tym.
Mam trochę ich.
No tak.
Patrz, czekaj.
Pokaż. I to wszystko stąd, nie?
Tak wyjmę z kieszeni, tak wiesz.
No.
I coś tam mam.
Sobie. Fajnie, bo tutaj zaraz patyczki są i w patyczkach od razu, nie? Się pojawiło. A jak tutaj... Tylko że morze zabrało wszystko, nie? I to... No i... No tu jakiś płynie jeden malutki, tutaj też chyba jest też. Tutaj też jest. A tutaj już taki przebrany jest. Już chłopaki wcześniej wykaszorkowali. Dobra, tu jest okej. Aha, wyjście teraz już mamy, przedtem wejście.
Tak. Kończymy tą przygodę.
Tak, na dzisiaj kończymy.
Wyspa nie była łaskawa.
No, pierwszy raz na tej wyspie.
Dała nam coś.
No, ale nie dała nam za dużo.
No ale też warunków nie było, nie?
Mhm.
Mamy jakieś tam drobinki. Wyciągnę to później, bo teraz już nie będę kombinować i wyciągać. Coś tam mamy, ale ogólnie no liczyliśmy na, na lepiej, na więcej, nie?
Wie, więcej strat mamy. Scyzoryk mój. Niestety przez przypadek złączyłem w akumulatorze plus z minusem i mi ostrzeliło. Trzeci scyzoryk taki sam.
Aha.
No ale to się da radę naostrzyć akurat trochę. Zgubiliśmy nasze grabki.
Tak.
No i twój telefon się lekko porysował.
Masakra.
Taką malutką ryskę, ale no maluteńką.
Ale jedna.
Więc ogólnie wyspa nam przyniosła same straty.
Straty. No nic, jedziemy, nie?
Jedziemy.
Jedziemy. Jeszcze kawałek mamy do samochodu.
Idziemy, może coś, może da radę coś zjeść jeszcze, wiesz?
Oj, tak.
Którą godzinkę mamy?
Nie wiem.
Zobacz, co? A, ile kilometrów przeszliśmy?
Czekaj. Ojejku, Michał, moment.
Wiem, wiem.
No, przejdziemy równo dziesięć, mówiłam ci.
A tak, bo mamy...
Mamy dwudziestą pierwszą dziewiętnaście. Chodzimy niespełna trzy godziny.
E, no to... trzy godziny dziesięć kilometrów po plaży, no dobry wynik. Chyba. <laughs>
Czy ja wiem? No wiesz, jeszcze się zatrzymywaliśmy, mieliśmy odpoczynki.
No tak, tak, no bo my szukaliśmy, nie?
Szukanko. Było wszystko, nie?
No dobra.
Ale ci powiem, jestem zmęczona, wiesz, naprawdę.
<laughs> No. Szukamy coś ten, jakiegoś prowiantu.
Oj, tak, jakiegoś jedzenia najlepiej ciepłego.
Ciepłego. No przemarzliśmy, to trzeba przyznać, że przemarzliśmy.
Aha.
Niby nie było zimno, a jakoś tak.
No, w stopy zimno.
Może przez to, że wiesz co, że nie łowiliśmy za dużo, no bo nie było co. To tak statecznie by staliśmy, czy tam statecznie spacerowaliśmy.
Nie wiem, wiesz.
Ja nie czułam, że to był miły, powolny, stateczny spacer, ale no.
No i... No dobra, dziesięć kilometrów po plaży jodu się nawdychaliśmy. Spoko.
No tak, zawsze są zalety, nie?
Tak. No dobra. Idziemy szukać.
Lecimy. Wszystko nam pozamykali. Ka- nie? Tawerny były pozamykane, nie było gdzie co zjeść, także
A fajnie brzmiały, nie? Tawerny, coś tam, nie?
tak, tak. Nazwy były zachęcające i został nam stary, dobry hot dog. Znaczy mamy, pokładamy nadzieję, że nie stary.
Znaczy... Nie, nie jest stary, wiesz, bo tak wyglądały strasznie te, te paru, parówek nie było, te kiełbasy, ale wiesz co? Pani powiedziała, że jest świeży i faktycznie chyba jest, tak wyglądały tylko.
Tak, więc fajnie zjeść coś ciepłego. My jedziemy do pokoju, nie?
Mm, bardzo dobre.
Odpocząć.
Zresztą nie wiadomo, czy jestem głodny po prostu, nie?
No. Może tak. Zastanawialiśmy się, czy nie jechać na Mikoszewo, ale po krótkiej debacie wyszło, że no nie.
No. Mm. Wczoraj trochę zdobyliśmy.
Tak, po zastanowieniu okazało się, że no nie, że po prostu zrobimy sobie chyba krzywdę, nie?
Kilometrów dużo.
Będziemy za bardzo zmęczeni potem.
Mhm.
Już jesteśmy zmęczeni. Także co, jedziemy, nie?
Jedziemy.
Mamy kolejny dzień, zdążyliśmy się wyspać. I to jest to, co znaleźliśmy wczoraj na wyspie. Michał, to nie są bursztyny.
<laughs> Czemu zabierasz moje?
Michała znaleziska. Ale to piękne, ale to nie są bursztyny.
No zostaw, one są piękne.
I tu muszelka też nie powinna być.
A to też chyba nie jest bursztyn, zobacz.
No zobacz, kot idzie. Cześć, kocie.
O kur...
Cześć.
Uciekł.
E, w każdym...
A to białe? Zobacz, tam jest.
O, widzisz, coś nam się tu...
Czy to tak? Co to tak się zaświeciło nam w takim razie?
Nie wiem, coś... Bo to jest bursztyn chyba, tak? Czy nie? Zobaczmy go. Nie, też nie. Dobra, no to czyli wygląda... O, wpadłam z powrotem. Wygląda to tak,
Że jest mniej.
że jest mniej. No wczoraj nie było warunków. Tak, tu mam, to prawda.
Uważaj, że nie zamknąłem.
Widzę. To są nasze z poprzedniego dnia, więc tak to się prezentuje.
No może podobnie, ale większe były.
Trochę tego jest, tylko że tu były większe. W każdym bądź razie, no wczoraj nie było zupełnie warunków. Można powiedzieć, że jak na to, co było wczoraj, to i tak jest ładnie. I tak coś na plaży zostawało, bo naprawdę wczoraj nie było fal, nie? No i co?
A pokaż te kamyczki. To, czy to są te, te skamieniałe... Tak, to są te... Nie, nie, nie te kamyczki, te moje różowe. Patrz. To są te skamieniałe stworzonka takie kiedyś to były, nie? One się nazywają jakoś specjalnie.
Mhm.
My za dzieciaka nazywaliśmy to pioruny w ogóle, że to jest skamieniały piorun.
Wiem.
Patrz.
Wiem, wiem. No Michał sobie znalazł.
<laughs> Ale wiesz, że to świeciło mi na różowo?
Super sprawa.
<laughs> My się zbieramy powoli, już się pakujemy, idziemy jeszcze może.
No też super są. Idziemy na plażę zobaczyć jeszcze co? Ale na spacerek, bez woderów, bez niczego.
Oj nie, woderów nie. Także i wracamy do domu, bo mamy niedzielę.
Dobra, pakuję te bursztyny.
Mhm. Pokój już ogarnęliśmy. Pora na nas. Jeszcze zajrzymy na plażę. Michał już przy samochodzie, już wszystko mamy spakowane. Także możemy sobie spokojnie jechać już do domku. Tylko że tak jak mówiłam, zajrzymy jeszcze na plażę na chwilę do Jantaru. Samochód już w gotowości. To był fajny weekend, fajny, ale ciężki, cięższy niż zeszły. Bo dwa tygodnie pod rząd to jednak, no to jednak jest swoistego rodzaju wyzwanie. Także no nic, komu w drogę, jeszcze spacer dla zdrowia, rozeznanie krótkie terenu.
Żeby się nie okazało, że tam, wiesz, zacznie sypać i <laughs> zostaniemy do wieczora.
Że zostaniemy do wieczora, że nagle, nagle poszukiwanie w bagażniku woderów i jazda. No, zobaczymy, dlatego idziemy rozeznać jeszcze teren. Ruszamy.
Przed wejściem na plażę w Jantarze mamy kemping. W sumie to jest chyba najbliższy. Nie, no jeszcze ten w Stegnie jest bliżej chyba, albo tak samo, nie? To jest kemping Kalina, on jest podobno tylko do września, więc raczej nie można przyjechać.
No niepodobno, no bo teraz jest zamknięty.
Zamknięte, ale widziałem tam dwie przyczepy, chyba że to ich takie stałe są, nie?
Raczej tak, bo tutaj...
Mają hotel, czy tam noclegi, zobacz. Nie, no to...
Tak, wiem, i to tylko jest hotel.
Co powiesz o tym kempingu, Kalina?
No wiesz, co sądzę.
Niby dobrze, niby niedobrze. Ogólnie
Jeżeli chodzi o bliskość plaży, to y, zawsze to jest plus.
to petarda.
No ale sam kemping to...
No taki widać, że ząb czasu z lat, wiesz, osiemdziesiątych, nie? No właśnie, no to jest to, nie?
No nie jest to nasz ulubiony kemping, to nie ma co ukrywać, nie?
Nie, nie. Byliśmy parę razy i pewnie też będziemy, będziemy jeszcze tutaj, nie? Kiedyś może.
No, może tak, może tak.
No ale... Ale tak to.
Wygrywa tylko dlatego tutaj ze względu na bliskość, nie?
Tak, no bo tu za tym rogiem już jesteśmy nad morzem.
Do morza.